Dobra. Pozycja do lądowania. Całe stare miasto. Siemanko, znajdujemy się w miejscowości Heerenveen i tutaj odbędziemy nasz pierwszy lot balonem. Kto wie, może ostatni. Jest, udało się.
Jesteśmy w powietrzu. Lecimy teraz z prędkością 30 km na godzinę, 600 metrów nad ziemią. Martyna właśnie powiedziała, że przez to, że lecimy z prędkością wiatru, nie czujemy go wcale, bo wydaje się tak, jakby w ogóle wiatru nie było. Okej. Niestety musimy nosić maseczki w łódeczce czy w koszyku, to się nazywa koszyk, nie? Ale jest naprawdę fajnie. <clears throat> Ogólnie taki wylot kosztuje 200 euro. Chciałem powiedzieć, że taki wylot kosztuje 200 euro od osoby, ale Martyna wygrała go na loterii w pracy swojej, także mamy wielkie szczęście.
Sponsorowany.
O, chyba się zniżamy. Przed chwilą w dodatku jeszcze gościu za nami stracił przytomność na chwilę, ale jest ok.
Ale wyglądało to bardziej źle.
Wyglądało to źle, ja myślałem przed chwilą, że schodzi, ale doszedł do siebie. Nie wiem czemu, czy wysokość, czy może nie zjadł. Drugi balon.
Ja, zit nou een stuk lager. Kijk ook weer anders tegen het landschap aan.
To wygląda trochę strasznie, bo lecimy nad liniami wysokiego napięcia. O, zobaczcie.
No nie, ale trochę ładnie jest niżej, nie? Jak zeszliśmy, zauważyłeś? Nie ma słońca.
No, teraz jak zeszliśmy trochę niżej, to jest chłodniej, ale też bardzo, muszę powiedzieć, ten płomień strasznie grzeje w głowę. I teraz lecimy na wysokości 150 metrów. Butle z gazem. Jedna się już skończyła.
Ik heb op werk gehad, dat die otterplastieken.
Teraz tutaj pan pilot od razu załączył drugą.
Die zeggen, die moet je als je verkouden bent, moet je die niet indoen. Ik zo mijn werk, ik heb me nooit verteld. Ik was verkouden en otterplastieken en dan van
Tu mamy przez takie oto instalację podłącza się pilot.
oh, de BHV erbij en die zegt, Breng je naar huis.
Tam widzimy jezioro, las. Pilot jest w stałym kontakcie z innymi baloniarzami. Tutaj widzimy kropeczkę. Tam jest kolejny balon. Na dole mamy tor.
Świeci nawet film z tymi dwoma jeziorami, nie?
Mhm. Widać, że wszystko jest po prostu robione. Chciałem powiedzieć, że w Holandii jest wszystko podporządkowane pod człowieka. Widać, że człowiek wszystko pod linijkę robił.
Dlatego takie fajnie, że ludzie mają mieszkają.
Zobaczcie w ogóle, nawet ta woda, to wszystko jest równane. Tamten zbiorniki też.
Każdy mieszka na takim lotnisku.
No. Autostrada pod nami teraz widzimy. I las. Myślę, że gdzieś za tym lasem będziemy podchodzić do lądowania. <clears throat> Teraz zdecydowanie przyspieszyliśmy, zmniejszyliśmy wysokość i od razu balon leci, wydaje się, że leci dużo szybciej.
Czuć wiatr, nie?
No i teraz zaczął od razu wiać. Fajnie. I myślę, że tutaj na tym polu będziemy już lądować. Tamten drugi balon, co przed nami jest już, kurczę, dłuższy czas próbuje wylądować i mu się chyba nie udaje.
Mało podniosłeś. Żebyśmy nie wylądowali w jednej z tych rzeczek. Jak się nazywa takie rzeczki?
A, w kanale.
W kanałkach takich małych.
No mam nadzieję, że nie wylądujemy w kanale.
Laag beek opgaan. Meer uit.
Pan pilot powiedział, że nie ma drogi betonowej, nie dojedzie po nas samochód, więc musiał się z powrotem wzbić w powietrze. <clears throat> Oby nie na drutach wylądować.
Nie ma dróg.
Tutaj na dole, zobacz. Widzicie? Tam.
Ten pilot tego nie widzi.
Widział, mówił, że było lightning, no. Będziemy musieli.
Takie oczy mają.
Robimy. Chcę coś powiedzieć, a on coraz włącza ten ogień. Będziemy lądować tam, pomiędzy dwoma drogami. Drugie podejście. Dobra. Pozycja do lądowania. Ale szybko leci. Spokojnie. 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 Spokojnie.
Fajnie, bo nie ma.
Spokojnie.
Ja, jullie mogen weer gaan staan.
O, wylądowaliśmy. Chłopaki naciągają już linę, a wiatr położy balon za chwilę. Chociaż trochę się zmęczyłem tym trzymaniem. Uderzenie było dosyć mocne o ziemię. O. Martyna się lekko uderzyła w tyłek.
Plecy, no.
Plecy.
Oké, de rest mag uitstappen.
Okej.
Albo ja pierwszy muszę.
To ty wyskakuj pierwsza. Dać ci rękę?
Hij stuitert en hij hapt tegen mensen. Dat is gek. Jullie mogen uitstappen.
Chodź.
Denk wel, we staan in een weiland, in een veld.
Handschoenen hier laten?
Ja, gewoon maar in de mand.
Okej.
En dan gaan we zo met elkaar de ballon weer inpakken.
Jesteśmy. Udało się. Fajne przeżycie. A maseczkę już można w końcu ściągnąć. Nie wiem czemu, ale trzeba było założoną mieć ciągle. Bez sensu. Widzimy, już balon się położył. A w tym wehikuł lecieliśmy.
Ach, kładzenie balonu. Jak widzicie, Tomek pomaga. Tak, za kilka minut pojedziemy do auta. Może też trochę pomogę. <laughs> Okej, dat werkt veel beter zo.
We rollen je erin hoor, pas op.
<laughs> Tomku, pokaż, jak pomagasz.
A?
Pokaż, jak pomagasz.
No, my już dotarliśmy do domu. Niestety bateria nam padła w trakcie <clears throat> i nie udało nam się nagrać tego, jak przyjechał jeszcze rolnik, właściciel pola, który powiedział, że co on właściwie chciał.
Co mu się należy za to, czy mogą sobie po prostu tak lądować.
Tak. Czy oni sobie mogą tak normalnie wylądować, więc nasz pilot tłumaczył mu, że mają certyfikat, ale ostatecznie wyszło na to, że musieli wnieść oni opłatę rolnikowi 82 euro i 50 centów chyba było, nie?
Lub rolnik mógł wybrać 2 loty balonem.
No, ale rolnik oczywiście nie chciał lotu, tylko chciał od razu hajs i pilot mu zapłacił z miejsca pieniążki.
Lub jeszcze brakowało im 2 euro, to szukali po wszystkich 2 euro, żeby <laughs> doliczyć się do Pamiętasz?
Aha, no tak, jeszcze rolnik czekał na 2 euro, bo nie odpuścił, także masakra. Co jeszcze?
Co jeszcze? Bo jeden gościu odniósł kontuzję jeszcze przy lądowaniu, taki dziadek starszy, kolano uszkodził sobie, ale ostatecznie, aha, i na samym końcu pilot ogólnie miał szampany, które normalnie dają właśnie rolnikom, jeżeli ci się pojawiają. No ten był natomiast bardzo uporczywy i po prostu zapłacili mu, a szampan, który miał być dla rolnika, rozlaliśmy sobie, co?
To nie, to my mieliśmy i też dostać szampan, bo to jest tradycja taka przy opijaniu właśnie lądowania.
A, my też mieliśmy dostać. A, sorry. Czyli źle zrozumiałem po prostu. Po wylądowaniu był jeszcze lampka szampana. No niestety tego też nie nakręciliśmy. I krótka historyjka, gdzie pilot mówił, jak wygląda
Historyjka. Jak wyglądał pierwszy lot balonem.
pierwszy lot balonem. I to balon był z papieru chyba, nie? Balon był z papieru, a podest, gdzie ludzie stali, był ze stołu, tak? On mówił tafle, nie?
A może być, ja nie pamiętam.
Tak, ze stołu. I oni na początku napędzali balony, to było 1764 rok. Na początku napędzano balon dymem, ale przez przypadek, bo ten balon im przy pierwszym locie się zapalił, to pojawił się ogień, który po prostu uniósł ten balon wyżej. Wtedy nikt nie zginął, ale wtedy doszli do tego też, że możesz regulować wysokość właśnie ciepłym powietrzem, a nie dymem. Dobrze mówię? Dobrze. No i to chyba tyle wrażeń na dzisiaj.
Certyfikaty odebrane.
Certyfikaty odebrane, ewentualnie wrzucimy fotkę do montażu. Pozdrawiamy, łapka w górę, subskrypcja i nara.